W okresie koronawirusa wszystko dzieje się trochę inaczej niż zazwyczaj, dlatego i ja dzisiaj witam Państwa nie z mojego kościoła, tylko z mojego domu. Kościół co prawda już funkcjonuje, ja w nim również, ale pomyślałem, że takie naturalne otoczenie będzie odzwierciedlać w dużo większym stopniu to, co teraz dzieje się wokół nas. Mamy mówić natomiast o tym, co już za chwilę przyjdzie do nas, to znaczy o święcie Zesłania Ducha Świętego, o Pięćdziesiątnicy, o Zielonych Świątkach, bo to są określenia, które paralelnie funkcjonują dla tego wydarzenia. Święto to nie jest świętem samoistnym. Jest częścią cyklu rozpoczynającego się zmartwychwstaniem, właściwie najpierw ukrzyżowaniem, potem zmartwychwstaniem. Elementem tego cyklu jest też wniebowstąpienie pańskie, no a jego konkluzją jest zesłanie Ducha Świętego, uznawane też za święto założenia Kościoła. Skąd się wzięło to święto? Wzięło się z wydarzenia, o którym opowiada autor Księgi Dziejów Apostolskich. Wzięło się z wydarzenia, o którym za chwilę będziemy mówić, ale jego geneza oczywiście, jak w większości tego rodzaju wydarzeń w Piśmie Świętym, jest dużo wcześniejsza. Genezą, według niektórych przynajmniej egzegetów, tego, co dzieje się podczas Pięćdziesiątnicy, są wydarzenia opisywane przy okazji budowy i zburzenia wieży Babel. W 11 rozdziale Księgi Rodzaju czytamy: cała ziemia używała wtedy jednego języka i takich samych słów. A Pan zstąpił, aby zobaczyć to miasto i wieżę, które ludzie zbudowali. I powiedział Pan: oni są jednym ludem i wszyscy mówią jednym językiem. I dlatego zaczęli budować. Odtąd nie będzie dla nich nic niemożliwego, jeśli cokolwiek zechcą zrobić. Zstąpmy więc tam i pomieszajmy im języki, żeby nie mogli się wzajemnie porozumieć. W ten sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej ziemi i porzucili budowę miasta. Dlatego nazwano je Babel, gdyż tam Pan pomieszał mowę całej ziemi i stamtąd rozproszył ich Pan po całej ziemi. Babel pochodzi od hebrajskiego słowa oznaczającego właśnie pomieszanie. Możemy się zastanawiać nad tym, dlaczego Bóg jest takim tyranem, który nie pozwala człowiekowi budować, nie pozwala człowiekowi dorosnąć, ale musimy pamiętać, że Stary Testament to księga czy zespół ksiąg, które powstawały w zupełnie innych czasach, kulturze i mentalności. Nawet dzisiaj zresztą nie przedstawiamy Boga i człowieka jako równoważnych partnerów. Mówimy o Stwórcy i stworzeniu, mówimy o Panu wszystkiego i o Jego tworze, o człowieku.
Człowiek w historii o wieży Babel usiłuje symbolicznie dosięgnąć nieba, to znaczy stać się tym, czym jest Bóg. Uważa, że może stać się Bogiem. Dlatego spotyka go kara. I dlatego to wydarzenie bywa interpretowane jako wstęp do świąt zesłania Ducha Świętego, które są jego odwrotnością. Podczas zesłania Ducha człowiek oczyszczony Bożą łaską, oczyszczony śmiercią i zmartwychwstaniem Jezusa, teraz zostaje przywrócony temu, czym był pierwotnie, temu stanowi, który trwał w stworzeniu po jego uczynieniu przez Boga. Teraz człowiek znowu może być czysty i może oddawać chwałę swemu Panu. Znowu może budować się w Jego Kościół, znowu może wymawiać Jego imię bez pychy, buty i grzechu. Ale ponieważ nasze ludzkie siły są mizerne w tej kwestii, Bóg zaopatruje nas w narzędzie, które umożliwia takie uczniostwo. To znaczy daje nam samego siebie, daje nam Ducha Świętego, który jest naszą siłą, naszą mądrością. To wszystko dzieje się oczywiście nie tylko w samym momencie zesłania Ducha, ale historia zaczyna się już w pierwszym rozdziale Księgi Dziejów Apostolskich, gdzie w czwartym wierszu czytamy: a podczas wspólnego posiłku polecił Jezus: nie oddalajcie się z Jerozolimy, ale oczekujcie obietnicy Ojca, o której usłyszeliście ode mnie. Jezus nakazuje uczniom wypatrywanie tej chwili. To zresztą też odzwierciedla duchową drogę człowieka, który oczyszczony, uzdatniony, ma wszakże wypatrywać swojego Boga. Ma dokonać wyboru, ma usłyszeć, przyjąć Jego głos, nawrócić się i stać się w czynie dobrym. W wierszu 8 czytamy: gdy Duch Święty zstąpi na was, weźmiecie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jeruzalem i w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Odwołujemy się w ten sposób trochę do Abrahamowego przymierza, a trochę do tego, co stało się podłożem chrześcijaństwa, do misji, do zwiastowania dobrej nowiny całemu stworzeniu. Nie tylko wybranemu narodowi, nie tylko jednemu etnicznemu plemieniu, ale całemu stworzeniu Bożemu, każdemu człowiekowi. Dlatego zresztą apostoł Paweł pisze potem: nie ma Żyda ani Greka. Dlatego wielokrotnie podkreśla, że w Chrystusie wszyscy jesteśmy jednym. Idźmy wszakże dalej w narracji dziejów apostolskich, by zrozumieć, jak ta księga wprowadza nas do zrozumienia świąt zesłania Ducha Świętego. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle powstał z nieba szum, jakby wiejącego silnego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Tak zaczyna się rozdział drugi.
Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzielały i na każdym z nich spoczął jeden. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. No właśnie tu dochodzimy do tej ilustracji odwrotności wydarzeń z okolic czy z okazji budowy wieży Babel. Tam Bóg plącze języki ludzi, by ukarać ich pychę. Tutaj przez wyrzeczenie się pychy, przez przyjęcie Bożej łaski, przez poddanie się pod Boże prowadzenie, człowiek znów otrzymuje jeden język. Oczywiście tych języków jest wiele, ale istotą tego wydarzenia jest to, że każdy, kto tam jest, niezależnie od tego, jakim językiem jest jego język rodzinny, może zrozumieć zwiastowanie dobrej nowiny. Ewangelia Jezusa Chrystusa staje się w tym momencie znowu wspólnym językiem ludzkości. To, co dzieje się potem, jest typowe z jednej strony, ponieważ Piotr, broniąc się przed zarzutami stawianymi mówiącym językami apostołom przez obserwatorów, przytacza proroctwo Joelowe, żeby umotywować, że to, co się dzieje, było zapowiedziane. Zaraz przeczytamy ten fragment. Ale sam wstęp jest mocno humorystyczny, bo Piotr mówi tak: ci ludzie nie są pijani, jak przypuszczacie, bo jest dopiero trzecia godzina dnia. Dalej natomiast czytamy, ale spełnia się przepowiednia proroka Joela. W ostatnich dniach, mówi Bóg, wyleję mojego ducha na wszelkie ciało i będą prorokowali wasi synowie i córki, wasi młodzieńcy będą mieli widzenia, a starcy sny. Nawet na moich niewolników i niewolnice wyleję w tych dniach mojego ducha i będą prorokowali. Znów widzimy, że to właśnie dzieje się tutaj. Apostołowie prorokują, czyli zwiastują prawdę Bożą. Zwiastują Bożą wolę, zwiastują Boże działanie, zwiastują Bożą chęć uratowania człowieka, odnowienia go. To jest również bardzo symboliczny moment, jak mówiłem, dla całego Kościoła, bo właściwie w tym momencie przyjmujemy, że Kościół się staje. Przedtem mamy do czynienia z grupką uczniów Jezusa. Nawet jeśli była to dość duża gromada, to wszakże pochodząca z jednego narodu, żyjąca w jednym miejscu. Teraz, od tego momentu, kiedy Bóg pokazuje, że wszystkimi językami świata można zwiastować i należy zwiastować dobrą nowinę, powstaje Kościół w takim znaczeniu, jakie nadaje mu Boże posłannictwo. Idźcie i chrzcijcie wszystkie narody w imię Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Odtąd aż do skończenia ja jestem z wami, mówi Pan. To jest oczywiście parafraza.
W tym momencie Kościół wychodzi poza granice zaścianków. Staje się tworem uniwersalnym, dotykającym i dotyczącym i pragnącym włączyć każdego człowieka. Tu okazuje się, że ludzkość, która podzieliła się symbolicznie w momencie zburzenia wieży Babel i poplątania języków, teraz znów może stać się jednością wokół Jezusa Chrystusa. A do tego dostaje ten Kościół, czyli my, każdy z jego wyznawców, uniwersalne narzędzie, to jest Bożą pomoc, Boże wsparcie, Boże prowadzenie, Boże natchnienie, Bożego Ducha. Święto Zesłania Ducha Świętego w moim ewangelicko-reformowanym kościele, ale generalnie chyba w kościołach protestanckich, jest też zwyczajowym momentem, kiedy przeprowadza się konfirmację. Konfirmacja jest z jednej strony świadomym wyznaniem wiary przez ludzi, którzy już potrafią zrobić to samodzielnie, a z drugiej strony w naszej obyczajowości jest pierwszą chwilą, pierwszym razem przystępowania do sakramentu Wieczerzy Pańskiej, to jest komunii czy Eucharystii. Poza tym obyczajowość zielonoświątkowa jest dokładnie taka jak we wszystkich innych kościołach. Również tak jak w większości innych kościołów po II wojnie światowej, chyba od 1951 roku, o ile pamiętam, ale tu mogę się mylić, kiedy władze zlikwidowały możliwość obchodzenia drugiego dnia zesłania Ducha Świętego. W naszym kościele w zasadzie przyjmuje się, że jest to, jeśli chodzi o liturgię, święto jednodniowe.